Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że może istnieć o wiele więcej w twojej istocie niż tylko bycie człowiekiem? Wyobraź sobie przez chwilę, że twoja dusza mogła przybyć z niebiańskiego miejsca, niosąc ze sobą specjalną misję. Według renomowanej hipnoterapeutki i autorki Dolores Cannon, to rzeczywistość, której doświadcza wiele osób. Dolores Cannon poświęciła dużą część swojego życia na zgłębianie tajemnic duszy i reinkarnacji, a jej odkrycia ujawniły coś fascynującego. Niektóre dusze nie są ludzkie, ale są wcielonymi aniołami. Te istoty światła wybrały reinkarnację w ludzkich ciałach, aby pomóc ludzkości w jej podróży duchowej ewolucji. Teoria wcielonych aniołów może wydawać się wyjęta z baśni, ale według Cannon podczas sesji hipnozy regresyjnej spotkała wiele osób, które w transie ujawniały, że są niebiańskimi duszami z misjami specjalnymi na Ziemi. W trakcie swoich badań Cannon była w stanie zidentyfikować wyraźne znaki, które mogą wskazywać, kiedy dana osoba jest aniołem żyjącym tymczasowo w ludzkim ciele. Te znaki sięgają znacznie głębiej niż zwykłe intuicje czy przypadki. Są one ściśle związane z duchową esencją i tym, jak te osoby wchodzą w interakcję ze światem. W tym filmie przyjrzymy się 7 znakom, które Dolores Cannon zidentyfikowała podczas swoich badań. Jeśli rozpoznasz się w wielu z nich, istnieje realna szansa, że ty również jesteś aniołem żyjącym pośród nas. Każdy znak będzie dla ciebie przewodnikiem w podróży samopoznania, pozwalając ci zastanowić się nad doświadczeniami i odczuciami, które zawsze miałeś, ale może nigdy nie potrafiłeś wyjaśnić. Przygotuj się na otwarcie swojego umysłu na nowe możliwości i odkryj, czy faktycznie jesteś istotą niebiańską żyjącą na Ziemi. Teraz, gdy masz wprowadzenie do teorii Dolores Cannon i koncepcji wcielonych aniołów, nadszedł czas, aby zagłębić się w pierwszy znak. Być może od najmłodszych lat czułeś, że nie pasujesz do tego świata. Jeśli brzmi to znajomo, oglądaj dalej, ponieważ może to być pierwszy sygnał, że twoja dusza nie pochodzi stąd. Znak 1. Poczucie wyobcowania na ziemi. Czy kiedykolwiek czułeś, że nie należysz całkowicie do tego świata? Jakbyś żył w miejscu, które nie jest twoim prawdziwym domem? To pierwszy znak, że możesz być wcielonym aniołem. Wiele osób, które mają anielskie dusze, doświadcza od dzieciństwa głębokiego poczucia wyobcowania, jakby były gośćmi w obcym miejscu. Patrzą wokół siebie i choć próbują dostosować się do norm społecznych, rutyny lub systemu, coś w nich nie pasuje.
Tworzy to ciągłe poczucie niedopasowania, jakby szukały czegoś, czego nie potrafią zdefiniować, tęsknoty za miejscem, które nie jest tu. Dolores Cannon odkryła podczas swoich sesji hipnozy regresyjnej, że wiele anielskich dusz nosi w sobie podświadome wspomnienia innych planów istnienia, gdzie wszystko składa się z światła, harmonii i pokoju. Kiedy te dusze wcielają się na ziemi, w miejscu pełnym wyzwań, dualności i cierpienia, doświadczają intensywnego szoku. Ten szok sprawia, że czują się, jakby były w tymczasowej podróży, niemal jakby były tylko przejazdem. Tęsknota za domem, duchowym i niebiańskim domem, może przejawiać się na wiele sposobów, jako głęboka nostalgia, która nigdy nie znika całkowicie, nawet w towarzystwie przyjaciół, rodziny czy w radosnych chwilach. Ponadto to uczucie wyobcowania może się nasilać w momentach samotności lub introspekcji, kiedy te dusze spoglądają na ogrom wszechświata i czują niewytłumaczalną więź z kosmosem, jakby należały do miejsca o wiele większego i czystszego niż ziemska rzeczywistość. Ludzie, którzy tego doświadczają, mogą uważać się za marzycieli, zbyt idealistycznych lub stale niesynchronizowanych z wymaganiami i rytmem współczesnego świata. Jednak według Cannon jest to wyraźna wskazówka, że ich anielska istota walczy o przystosowanie się do gęstości fizycznego istnienia. Jeśli kiedykolwiek czułeś to wyobcowanie, to poczucie, że nie pasujesz całkowicie do tego świata, istnieje duża szansa, że zacząłeś dostrzegać swoją prawdziwą duchową naturę. Ale to dopiero początek. Następny znak przeniesie nas w jeszcze głębszy aspekt anielskiej duszy. Potężną intuicję, która prowadzi te istoty na każdym kroku ich ziemskiej podróży. Bądź czujny, ponieważ zaraz to zgłębimy. Znak 2. Silna i dokładna intuicja. Czy kiedykolwiek odczuwałeś intuicję tak silną, że wydawało się niemożliwe ją zignorować? To drugi znak, że możesz być wcielonym aniołem. Intuicja jest jednym z najpotężniejszych narzędzi, jakie posiadają te anielskie dusze, rodzajem duchowego kompasu, który prowadzi je przez ich ziemską podróż. Dolores Cannon często relacjonowała, że osoby z anielskimi duszami mają wrodzoną zdolność rozpoznawania, co jest dobre, a co złe, nawet bez dowodów czy logicznych powodów. One po prostu wiedzą. Wewnętrzny głos kieruje je, ostrzegając przed niebezpieczeństwami, drogami, których należy unikać lub decyzjami, które trzeba podjąć. Ta intuicja może objawiać się na różne sposoby. Być może miałeś niewytłumaczalne przeczucie wobec jakiejś osoby lub sytuacji, tylko po to, by później odkryć, że twoje instynkty były całkowicie trafne. Albo podejmowałeś decyzje, które wydawały się nielogiczne lub niezgodne ze zdrowym rozsądkiem, tylko dlatego, że coś w tobie wiedziało, że to właściwa droga. Dla wcielonych aniołów takie doświadczenia są powszechne. Mają bliższe połączenie z boskością, co daje im jasność percepcji, która wykracza poza ograniczenia ludzkiego umysłu.
Co więcej, ta wewnętrzna mądrość może ujawniać się w nieoczekiwanych momentach, np. Podczas snów, medytacji lub spokojnych chwilach codziennego życia. To, co odróżnia tę intuicję, to jej siła i uporczywość. Podczas gdy inne osoby mogą odczuwać wątpliwości, wcielone anioły mają głęboką pewność, która wydaje się pochodzić z wyższego źródła. Ufają swoim spostrzeżeniom, ponieważ wiedzą, że ich dusza jest połączona z czymś znacznie większym. Dolores Cannon opisywała to połączenie jako duchową nić, która utrzymuje te dusze związane z ich prawdziwym domem, a ta intuicja jest jednym ze sposobów, w jakie przypominają sobie, kim naprawdę są. Jednak dla wielu z tych dusz intuicja może stać się również ciężarem, ponieważ dostrzegają prawdy i energię, których inni wokół nich nie potrafią zobaczyć lub poczuć. Może to prowadzić do frustracji, izolacji, a nawet kwestionowania własnych doświadczeń. Niemniej jednak zrozumienie, że ta intuicja jest darem, jednym z wielu, które wcielone anioły przynoszą ze sobą, może pomóc im ukierunkować tę wewnętrzną mądrość w sposób bardziej produktywny i korzystny, zarówno dla siebie, jak i dla innych. Intuicja jest potężną umiejętnością, ale wcielone anioły nie są tu tylko po to, by podążać za własną prawdą. Mają misję – pomagać, leczyć i prowadzić innych. W następnym rozdziale przyjrzymy się trzeciemu znakowi, który dotyczy bezpośrednio tej misji służenia innym, cechy wyróżniającej anielskie dusze. Znak 3. Wezwanie do pomagania innym. Jeśli odczuwasz głęboką i nieustanną potrzebę pomagania innym, nawet nie oczekując niczego w zamian, to może być trzeci znak, że jesteś wcielonym aniołem. Dla tych dusz pomaganie innym nie jest jedynie wyborem, to potrzeba, nieodłączna część tego, kim są. Według Dolores Cannon wiele anielskich dusz przybywa na ziemię z jasną misją leczenia, prowadzenia i ochrony tych, którzy ich otaczają. To wezwanie jest tak silne, że dla wcielonych aniołów dobro innych często staje się ważniejsze niż ich własne. Czują głęboką więź z bólem i trudnościami innych ludzi, co skutkuje niepowstrzymaną potrzebą wywarcia pozytywnego wpływu. Ta chęć służenia może się przejawiać w różnych aspektach życia. Niektóre osoby wybierają zawody takie jak medycyna, psychologia, nauczanie lub praca społeczna, gdzie mogą bezpośrednio wpływać na życie innych. Inni decydują się na bardziej duchowe ścieżki, oferując porady, wsparcie lub poświęcając się energetycznym praktykom uzdrawiającym, takim jak reiki lub doradztwo duchowe. Bez względu na formę, istota jest ta sama. Wcielone anioły czują, że ich większym celem jest pomaganie ludzkości w pokonywaniu cierpienia i duchowym wzrastaniu. Jednak to skłonienie do pomagania nie zawsze jest łatwe do uniesienia. Wielu wcielonych aniołów może czuć się przytłoczonych stałą potrzebą opiekowania się innymi, zaniedbując swoje własne potrzeby.
Mogą nawet czuć się wyczerpani, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie, kiedy nie są w stanie zrównoważyć tej wrodzonej empatii z troską o siebie. Dolores Cannon wierzyła, że dzieje się tak dlatego, że te dusze pochodzące z wyższych planów nie są przyzwyczajone do fizycznych i emocjonalnych ograniczeń, jakie narzuca ludzkie ciało. W rezultacie często walczą z tym, aby zrozumieć, że aby naprawdę pomóc innym, muszą najpierw zatroszczyć się o siebie. Prawdziwym kluczem do tego znaku jest intencja stojąca za pomocą. Wcielone anioły nie pomagają innym z egoistycznych pobudek ani w celu zdobycia uznania. Wręcz przeciwnie, czynią to z poczucia duchowej odpowiedzialności, rozumiejąc, że ich rola na ziemi polega na byciu latarnią światła w ciemności. To właśnie odróżnia je od innych dusz. Głęboka misja prowadzenia i uzdrawiania, która wykracza poza ludzkie pragnienia nagrody czy statusu. Choć pragnienie pomagania innym jest cechą definiującą wcielone anioły, niesie ze sobą również konsekwencje. Nadwrażliwość na energie, które je otaczają. W następnym rozdziale przyjrzymy się, jak ta ekstremalna wrażliwość może być zarówno błogosławieństwem, jak i wyzwaniem dla tych dusz. Znak 4. Ekstremalna wrażliwość na energię wokół. Jeśli odczuwasz energię otoczenia bardziej intensywnie niż większość ludzi, to wyraźny znak, że możesz być wcielonym aniołem. Wrażliwość energetyczna jest fundamentalną cechą tych dusz i sprawia, że są one zdolne do uchwycenia tego, co wykracza poza zwykłą percepcję. Dla wcielonych aniołów przebywanie w otoczeniu pełnym negatywnych lub konfliktowych emocji może być przytłaczającym doświadczeniem. Nie tylko odczuwają nastrój i intencje innych, ale także absorbują tę energię, jakby były ich własne. Ten ciężar często prowadzi do wyczerpania fizycznego i emocjonalnego. Dolores Cannon wyjaśniała, że ta wrażliwość wynika z faktu, iż wcielone anioły są przyzwyczajone do wyższych wibracji duchowych planów, gdzie wszystko jest harmonią i światłem. Gdy stykają się z gęstością ziemi, gdzie istnieją negatywne emocje, takie jak gniew, smutek i strach, te dusze odczuwają to miejsce jako wrogie terytorium. To poczucie dyskomfortu przejawia się w ciągłej potrzebie szukania schronienia w bardziej spokojnych miejscach, takich jak natura, gdzie mogą odzyskać równowagę. Głośne, chaotyczne miejsca lub miejsca pełne ludzi mogą być szczególnie trudne, ponieważ natłok różnych energii może być przytłaczający. Ta wrażliwość objawia się również w interakcjach międzyludzkich. Wcielone anioły mają głęboką i autentyczną empatię. Kiedy rozmawiają z kimś, nie tylko słyszą słowa, odczuwają emocje, które za nimi stoją. To sprawia, że są doskonałymi doradcami, przyjaciółmi i powiernikami, ponieważ potrafią zrozumieć innych na głębszym poziomie.
Jednak ta zdolność może być mieczem obosiecznym. Ponieważ absorbują ból i zmartwienia innych, często kończą, niosąc ciężar emocjonalny, który do nich nie należy. Bez świadomej praktyki ochrony energetycznej i dbania o siebie może to prowadzić do stanu ciągłego wyczerpania. Aby poradzić sobie z tą wrażliwością, wiele wcielonych aniołów nieświadomie rozwija strategię unikania środowisk lub sytuacji, które wysysają ich energię. Wolą spędzać czas samotnie lub w małych grupach, otoczeni ludźmi o bardziej pozytywnych wibracjach. Cannon zawsze podkreślała, że ta ekstremalna wrażliwość, choć trudna, jest także jednym z największych darów tych istot, ponieważ pozwala im pomagać innym w głęboki i subtelny sposób, dostrzegając to, czego wielu nie jest w stanie zauważyć. Ekstremalna wrażliwość na energię to dar, który łączy wcielone anioły z niewidzialną rzeczywistością. Ale istnieje inny ważny aspekt, który wzmacnia ich połączenie z boskością. Intensywne sny i wizje. W następnym rozdziale zagłębimy się w żywe doświadczenia tych dusz podczas snu i to, jak ujawniają one ich prawdziwe duchowe pochodzenie. Znak 5. Głębokie i żywe sny oraz wizje. Czy kiedykolwiek miałeś sny tak wyraziste, że wydawały się bardziej realne niż sama rzeczywistość? To piąty znak, że możesz być wcielonym aniołem. Dla tych dusz sny nie są jedynie abstrakcyjnymi przedstawieniami czy owocem wyobraźni. Są one portalami do innych wymiarów, umożliwiającymi tym osobom ponowne połączenie z ich niebiańskim pochodzeniem i otrzymanie boskich wiadomości. Dolores Cannon często wspominała, że wcielone anioły podczas snu doświadczają głębokich przeżyć duchowych, które często obejmują spotkania z istotami światła, przewodnikami duchowymi lub nawet podróże do innych planów istnienia. Te sny są pełne symboli i wiadomości, które choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się zagmatwane, stanowią ważne wskazówki co do ich misji na Ziemi. Wcielone anioły relacjonują, że w swoich snach czują, jakby wracały do domu, jakby odwiedzały znajome miejsce, pełne spokoju i harmonii. To połączenie z boskością podczas snu jest tak intensywne, że po przebudzeniu te dusze często odczuwają niewytłumaczalną tęsknotę, poczucie, że tymczasowo utraciły to połączenie. Jednak te sny pełnią funkcję przypomnień o ich prawdziwym pochodzeniu i celu. Oprócz snów, wiele wcielonych aniołów doświadcza także wizji podczas chwil spokoju, na przykład podczas medytacji lub w momentach głębokiej introspekcji. Te wizje mogą przynieść przebłyski wspomnień z innych wcieleń, duchowych rzeczywistości lub wydarzeń przyszłych, które jeszcze się nie wydarzyły. Dla tych dusz wizje są formą boskiego przewodnictwa, sposobem na utrzymanie się na właściwej ścieżce.
Cannon wierzyła, że te doświadczenia są wynikiem bezpośredniego połączenia tych dusz z duchowymi wymiarami, co pozwala im odbierać wiadomości i wglądy w sposób, którego inni nie są w stanie doświadczyć. Warto zauważyć, że te sny i wizje nie zawsze są łatwe do interpretacji. Często są one symboliczne i wymagają introspekcji oraz refleksji, aby zostały prawidłowo zrozumiane. Jednak wcielone anioły mają naturalną zdolność do odczytywania tych duchowych wiadomości, ponieważ ich intuicja i wrażliwość pozwalają im dostrzegać to, co znajduje się pod powierzchnią. Dla nich sny i wizje są czymś więcej niż tylko nocnymi zjawiskami. Są narzędziami, które pomagają im ponownie połączyć się z ich misją i duchowym celem. Chociaż sny i wizje są sposobem na ponowne połączenie tych dusz z ich prawdziwą naturą, życie w tym fizycznym świecie nie zawsze jest łatwe. W następnym rozdziale przyjrzymy się jednemu z największych wyzwań, przed którymi stają wcielone anioły – radzeniu sobie z okrucieństwami i niesprawiedliwością świata. Pozostań z nami, gdy zgłębimy szósty znak tej fascynującej podróży. Znak 6. Trudność w radzeniu sobie z okrucieństwem i niesprawiedliwością świata. Jeśli okrucieństwo, niesprawiedliwość i cierpienie na świecie przytłaczają cię w sposób nie do zniesienia, to może być znak, że jesteś wcielonym aniołem. Te dusze, pochodzące z planów, gdzie miłość i światło panują bezwzględnie, często doświadczają głębokiego szoku, gdy wcielają się na ziemi i stają w obliczu surowej rzeczywistości negatywnych ludzkich emocji, takich jak nienawiść, przemoc i ucisk. Dolores Cannon odkryła, że dla wielu wcielonych aniołów radzenie sobie z ciemnością świata jest jednym z największych wyzwań. Mają one większą wrażliwość na cierpienie wokół siebie i z tego powodu często czują się bezsilne, zdezorientowane lub nawet zrozpaczone, widząc tyle form okrucieństwa, które wydają się być poza ich kontrolą. Ta głęboka empatia może sprawić, że te dusze będą czuły się nadmiernie przytłoczone. Każda wiadomość o konflikcie czy tragedii, każda niesprawiedliwość społeczna czy polityczna, którą obserwują, dotyka ich w sposób, który wykracza poza zwykłe oburzenie. Wcielone anioły doświadczają tych sytuacji w sposób wisceralny, jakby ból i cierpienie innych były ich własnymi. Może to prowadzić do głębokiego smutku, frustracji, a nawet duchowych wątpliwości, ponieważ te dusze, naturalnie połączone z bezwarunkową miłością, mają trudności ze zrozumieniem, dlaczego świat może być tak pełen cierpienia i zła.
Jednak Dolores Cannon uczy nas, że ten ból ma swoje przeznaczenie. Dla wcielonych aniołów to cierpienie, którego są świadkami, nie jest czymś, czego powinny unikać lub zaprzeczać. Wręcz przeciwnie, jest to ciągłe przypomnienie o ich misji na ziemi. Przynoszenie większej ilości światła w te miejsca ciemności. Te dusze mają unikalną zdolność do pozytywnego wpływania na sytuacje, w których się znajdują, czy to poprzez słowa, działania, czy samą swoją obecność. Chociaż jest bolesne być świadkiem okrucieństw świata, anielska esencja tych dusz daje im zdolność do bycia agentami transformacji, nawet w małych, codziennych interakcjach. Często rozwiązaniem, które te dusze znajdują, jest zaangażowanie się w prace humanitarne, walka z niesprawiedliwością lub używanie swojego głosu do obrony tych, którzy nie mają głosu. Stają się aktywistami, liderami społeczności, uzdrowicielami i mentorami, pomagając tym, którzy cierpią najbardziej. I chociaż to nigdy nie całkowicie wymazuje bólu, który odczuwają, świadomość, że przyczyniają się do tworzenia lepszego świata, sprawia, że trwają w swojej duchowej podróży. Ważne jest jednak, aby te dusze nauczyły się także energetycznie się chronić, aby nie zostały pochłonięte przez smutek i ból, które dostrzegają wokół siebie. Mimo wszystkich trudności związanych z życiem w świecie pełnym cierpienia, wcielone anioły utrzymują głębokie połączenie z boskością. W następnym rozdziale przyjrzymy się siódmemu znakowi, w którym mówimy o tym duchowym związku, który objawia się od dzieciństwa. Nie przegap zakończenia tej fascynującej podróży. Znak 7. Połączenie z boskością od dzieciństwa. Od najmłodszych lat mogłeś odczuwać wrodzone połączenie z boskością, które wykracza poza zwykłe religijne wierzenia. To siódmy i ostatni znak, że możesz być wcielonym aniołem. Wiele osób z anielskimi duszami relacjonuje intensywne duchowe doświadczenia już od dzieciństwa, takie jak odczuwanie obecności istot światła, rozmowy z duchowymi przewodnikami, a nawet widzenie aniołów. Dla wcielonych aniołów to połączenie z boskością nie pojawia się dopiero w dorosłym życiu czy po egzystencjalnym kryzysie. Jest obecne od najwcześniejszych lat, jakby te dusze przyniosły ze sobą subtelne wspomnienie swojego duchowego pochodzenia. Według Dolores Cannon, anielskie dusze mają większą wrażliwość na dostrzeganie duchowego świata wokół siebie, nawet gdy są jeszcze dziećmi. Mogą odczuwać fascynację historiami o aniołach, bóstwach i innych niebiańskich istotach, a także naturalnie interesować się życiem po śmierci i istnieniem innych wymiarów.
Wiele z nich relacjonuje silne połączenie z naturą, czując, że drzewa, niebo i zwierzęta są wypełnione boską energią, która ich otacza. Ta duchowa świadomość od wczesnego dzieciństwa może zaskakiwać ich rodziców lub opiekunów, którzy często nie rozumieją, skąd pochodzi ta mądrość. Z czasem to połączenie z boskością może manifestować się na różne sposoby. Niektóre anielskie dusze rozwijają silną duchową praktykę, np. medytację, modlitwę lub rytuały sakralne. Inne mogą odczuwać to połączenie w bardziej intuicyjny sposób, jako stałą obecność, która prowadzi ich decyzje i życiowe ścieżki. Mimo że to połączenie może chwilowo osłabnąć z powodu rozproszeń i wyzwań życia ludzkiego, nigdy nie znika całkowicie. To jak wewnętrzny płomień, który ciągle się tli, nawet jeśli w niektórych momentach wydaje się mniej intensywny. Często podczas okresów kryzysu lub wątpliwości wcielone anioły zwracają się do tego duchowego połączenia w poszukiwaniu odpowiedzi. To w tych momentach ponownie odkrywają swoją prawdziwą naturę i cel. Cannon wyjaśniała, że to boskie połączenie służy jako ciągłe przypomnienie, że choć żyją doświadczeniem ludzkim, ich dusza jest wieczna i ma znacznie większą misję. To połączenie z boskością od dzieciństwa jest jednym z najjaśniejszych znaków, że twoja dusza pochodzi z nieba. I nawet jeśli życie na ziemi jest trudne, zawsze możesz polegać na tej wewnętrznej mądrości, by cię prowadziła. Podsumowanie i refleksja nad znakami. Teraz, gdy wspólnie przeszliśmy przez te 7 znaków, które mogą wskazywać, że jesteś wcielonym aniołem, nadszedł czas na refleksję nad wszystkim, co zostało przedstawione. Każdy z tych znaków oferuje głęboki wgląd w twoją prawdziwą duchową naturę. Jeśli zidentyfikowałeś się z kilkoma lub wszystkimi z tych znaków, może to być dowód na to, że twoja dusza ma pochodzenie znacznie wykraczające poza ten ziemski plan. Według Dolores Cannon rozpoznanie tych cech jest pierwszym krokiem w ponownym połączeniu się ze swoją duchową misją i zrozumieniu swojej roli na ziemi. Poczucie wyobcowania, silna intuicja, pragnienie pomagania innym, ekstremalna wrażliwość na energię, żywe sny, trudność w radzeniu sobie z okrucieństwem oraz twoje połączenie z boskością to jasne wskazówki, że jesteś tutaj z większego powodu. Jako wcielony anioł, twoja podróż może nie być łatwa, ale jest pełna sensu. Choć życie na ziemi przynosi wyzwania i przeszkody, twoja dusza posiada niezbędne narzędzia, aby przynosić światło i uzdrowienie światu wokół ciebie. Każda z tych cech, choć czasem trudna, jest darem, który nosisz. Dolores Cannon zawsze wierzyła, że kiedy wcielone anioły rozpoznają, kim naprawdę są, mogą realizować swoją rolę z dużo większą jasnością i celem. To nie jest samotna podróż, ale zbiorowa misja, w której wiele dusz budzi się do swojej prawdziwej duchowej natury.
Nie jesteś sam. Istnieje społeczność istot, które dzielą to powołanie i razem są tu, aby uczynić świat lepszym miejscem. Mając to na uwadze, możesz zacząć korzystać ze swojej wewnętrznej mądrości, intuicji i empatii, aby nie tylko kierować własnym życiem, ale także pomagać tym, którzy cię otaczają. Jeśli ta podróż z tobą rezonowała, zapraszamy cię do dalszego eksplorowania tego tematu na naszym kanale. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych treści o duchowości, samopoznaniu i fascynujących teoriach Dolores Cannon. Ponadto kliknij w link w opisie, gdzie znajdziesz kilka e-booków, w których jeszcze bardziej zgłębiamy te koncepcje i oferujemy praktyki wzmacniające Twoje duchowe połączenie oraz zrozumienie Twojego prawdziwego celu. Podróż duchowego przebudzenia nie kończy się tutaj, ona dopiero się zaczyna.